Dzień dobry.
Dzień dobry, Małgorzata Ciszewska-Korona, psychoonkolog.
I mam pierwsze pytanie do Pani. Jak rozmawiać z osobą doświadczoną chorobą onkologiczną?
To pytanie brzmi, jak rozmawiać z osobą chorą onkologicznie, a można je zadać tak, jak rozmawiać z drugim człowiekiem, towarzyszyć temu człowiekowi, a za chorym zawsze podążać, być za chorym, nie to, co mnie się wydaje, tylko posłuchać, jakie są oczekiwania, jakie są potrzeby chorego.
Czy osobę chorą onkologicznie należy pocieszać? Jak to dobrze zrobić?
Przede wszystkim nie mówić, będzie dobrze, dasz radę. Jak towarzyszyć tej osobie, jak pocieszać. Znowu wrócę do pierwszego pytania. Po prostu być przy tej osobie, słuchać, towarzyszyć, zadawać pytanie, jak mogę ci pomóc, jestem przy tobie, możesz na mnie liczyć, ale nie zadawać, nie formułować stwierdzeń, wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie o tym. Nikt chory nie chce tego słuchać. To może powiedzieć tylko lekarz, który wie, że leczenie przebiega bardzo dobrze i wszystko będzie dobrze.
Co może dać wsparcie grupowe?
Wsparcie grupowe to wsparcie osób, które zmagają się z podobnymi problemami. Możemy zobaczyć, jak radzi sobie Krysia, jak radzi sobie Krzysztof, popatrzeć, jakie są zasoby innych osób, które chorują na bardzo podobną chorobę. I to jest wsparcie grupy, gdzie uczymy się prosić o pomoc, gdzie uczymy się tą pomoc dostawać i przyjmować.
Jak być osobą wspierającą?
To przede wszystkim bycie z drugim człowiekiem, uważnie słuchanie osoby, która potrzebuje naszego wsparcia, towarzyszenie. Ja będę bardzo powtarzała to samo. Zawsze za pacjentem, za chorym. To jest właśnie to.